Czym jest dla mnie nadzieja? Nadzieja to zbyt bogate pojęcie, aby wyrazić je jednym zdaniem, kilkoma prostymi słowami. Jak wielu tych, którzy doświadczyli i doświadczają trudów niecodziennego, codziennego ludzkiego życia, wiem to bardzo dobrze. Radość pobudza do uśmiechu. Smutek i strach pętają ludzkie możliwości. Nadzieja natomiast jest połączeniem ciemności i światła, a w zasadzie to światło w ciemności. Wypadałoby więc zapytać, czym nadzieja jest w moim życiu. Za każdym razem, kiedy nie widzę już wyjścia, nie mam sił, bierze mnie w swoje delikatne ramiona i trzyma w swoich objęciach. Ociera mi łzy i mówi, że dziś, jutro, za 2 dni wszystko będzie dobrze. A ja jestem na tyle szalona, że ośmielam się w to wierzyć.